Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie zajmiemy się progami oraz wnęką progów. Będziemy usuwać starą rdzę, tak jak tutaj już widzimy. Progi będziemy robili na gładko. Obecnie jest taki baranek. O, tak jak widać, zrobimy je na gładko. Listwy pomalujemy w kolor. Zrobimy zaprawki, tak jak tutaj. O, tutaj widzimy rdzę. Wszystko musimy to zeszlifować. Także mamy już taką maszynkę oscylacyjną. Zakładamy papier osiemdziesiątkę na sam początek i lecimy z progami. Tak to już wygląda. Teraz sobie odtłuścimy i takie ubytki jak tu damy szpachlę z włóknem szklanym. Tak to już wygląda po szpachlowaniu. Nasze dziury. Nasz próg już jest wygładzony. Także odtłuszczamy i nakładamy podkład. Na razie jedną stronę mamy w podkładzie. Teraz przechodzimy do drugiej. Tak to wygląda. I lecimy. Mamy już nasz próg poszpachlowany, zapodkładowany. Także teraz przystępujemy do malowania. No i póki co cyknęliśmy w domowych, w domowych warunkach nasz próg. Jeszcze został nam środek, tylko niech sobie doschnie trochę. Jeszcze tutaj. I z drugiej strony.